Cześć i czołem! Witajcie bardzo serdecznie. Mamy osiemnastego sierpnia, jest niedziela i w Tarnowie zaczynamy fazę play down. Goście z Poznania, ekipa Hunters P S Ż Poznań, to jest ten rywal tego półfinału w walce o utrzymanie w Metalkas drugiej Ekstralidze. No i cóż, zapraszam na kulisy, jak zawsze tego meczu. Dawid mnie tutaj oczywiście rozprasza, ale teraz startujemy z tym materiałem. Nie pozwolę mu, żeby on tutaj dołączył. Dołączył.
Rafał dzisiaj zostaje podprowadzającą, a chłopaki już na pierwszym łuku są.
No tak, ale tutaj robimy na razie wstępniak do kulis. Co powiesz na sam początek? Zaprosisz na, do oglądania?
Zapraszam jak najbardziej do oglądania. Dzisiaj będą fantastyczne zawody.
No, no to lecimy. Czołem.
No jak staniesz tutaj, to będziesz miał miękkie, no to nie da się ukryć. O, tu mnie kurde kameruje. Żeby nie musiał nikogo prosić i żeby chodził jednego drugiego ściągać. Kończy się czwarty bieg, wszyscy do, do, do kupy rozmawiamy, pytamy się i w którym miejscu?
W największym boksie.
Tam gdzieś w kącie i po sprawie, w jakiejś chacie. U kogo się spotkamy? U kogo? U kapitana. Spotykamy się u kapitana. After the fourth heat and the first seventh heat, we meet at his box and talk about the situation on the track. Wiecie, co wybrać. Ten jedzie na próbę toru i ty jedziesz na próbę toru, ten drugi silnik sobie sprawdzić. I chłopy, zapamy po prostu dzisiaj. Dawajcie, hej! To wy dzisiaj Uga? Unia. To Unia! To Unia, Unia, Unia!
No to byłem świadkiem bardzo yy, motywującej przemowy trenera Stanisława Burzy. Właśnie tutaj do nas idzie. Trenerze, taka, takiej przemowy to tu jeszcze nie było.
Nie było, tak? No najwyższy czas, żeby chłopaków zmobilizować i pocisnąć.
Mhm.
Nie ma miękkiej gry. Po prostu wiem, jaka jest waga meczu.
Dobra, no to trzymamy kciuki i powodzonka.
Lecimy z
Plan specjalny twardziej, tak troszkę.
O, dzisiaj zdecydowanie. Odpowiednie warunki są. Na życzenie zawodników. Nie ma zwalania na tor. Powiedziałem, komu dzisiaj nie będzie pasowało, to nie kończy z tym żużlem. Po prostu zmienia dyscyplinę sportu.
O, ostro.
Jak wszystko zrobiliśmy, co chcieli. I na życzenie.
No to dobra. Lecimy z tym meczem. Cześć, cześć, cześć. Aktualnie jesteśmy, tak pokażę, pokażę wam od środka miejsce, yy, gdzie akurat dzisiaj Kamil Moryc.
Jesteśmy, bo jest nas dwóch. To się zgadza.
Jest, jesteśmy w miejscu, gdzie będzie komentarz. Jesteśmy na wieżyczce, czy w wieżyczce. No to Kamil, opowiedz tak naszym y, widzom, co my tutaj mamy na tym stoliku.
No, pokrótce. Na tym stoliku mamy oczywiście ekran, gdzie oglądamy to, co dzieje się również na stadionie na żywo i powtórki. To jest wszystko to, co również widzą widzowie telewizji Canal Plus na swoich ekranach w domach. Mamy konsoletę do komunikowania się z różnymi ośrodkami decyzyjnymi, między innymi z wydawcą. No i oczywiście tak, tak, dużo guziczków, dlatego sprytnie panowie tutaj część pozaklejali nam, żebyśmy ich po prostu nie dotykali i nie przekręcali.
Dużo guziczków. Dużo guziczków. Aha.
E, tak, no i oczywiście słuchawki z mikrofonem, nasze notatki. No i to jest taka nasza budka tutaj w Tarnowie z widokiem bardzo ładnym na cały tor.
Pięknie. No to Kamil, miłej pracy ci życzymy i lecimy dalej.
Dobrego oglądania!
Spadły mi okulary. Pozdrawiamy. <laughs> Tu, moi drodzy, jesteśmy w takim pokoiku, gdzie urzęduje sędzia zawodów. I tutaj wam tylko pokażę pulpit jego, yy, gdzie on sobie tutaj klika. Tutaj są te guziczki, widać kolory kasków i jakieś takie inne guziczki. Telefon, wiadomo, klima i tak samo monitorik. Monitor na to, żeby widzieć powtórki. A widok z okna sędziego jest na start całkiem, całkiem niezły.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a legacy. If I got something to say, you better let me speak. Turn it up a new degree, bitch, you ain't seen anything. I pop off with the new rock, electronic, blow the sonic roof up. I'm too honest when I take a few shots. They're too toxic, need to take the noose off. And you cannot save me, cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough as.
I'm back, you know that I never left. I got tracks and some music that you never guess. I don't slack, don't lose, learn your lesson yet. When I get to choose what I do, I'm like a weapon. I'm not sharp as many, but got heart, I'm ready to change scars to envy, to win large and plenty. I like to play fast, never change back. Calling, calling out, I'll pay back, cause I'm great at that, oh. You cannot save me, cause I don't need saving.
Trzymać szybką ścieżkę, bo to widzisz, nikt nie wyprzedza. Ciężko wyprzedzić na razie.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots.
You are not as tough.
Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me. Don't wanna test your luck with me, I think I've had enough disease. I'm sick of all the bad thoughts, people who are half-nots, who are not as tough as me.
Trwają intensywne narady w dwóch drużynach, w obu ekipach. Wynik po siedmiu biegach dwadzieścia dwa dwadzieścia dla gospodarzy. Autona Unia Tarnów nieznacznie prowadzi i to doskonale odzwierciedla sytuację, jaką mamy w każdym biegu na torze, czyli start i wdrapanie się na pierwsze miejsce zaraz po wyjściu z pierwszego łuku, bo wyprzedza się tutaj dzisiaj bardzo ciężko, no ale mecz trwa dalej. Jak to się skończy, nikt nie wie. Jedziemy dalej. Oż! Czwarta seria i goście odjechali na sześć punktów. Eee, to oznacza, że będą chyba taktyczne. czterdzieści dwa trzydzieści sześć, dwa biegi do końca. No i goście ee, bliżej wygranej w tym pierwszym meczu fazy play down. A jak się skończy, zaraz to się okaże.
Na koniec pięć jeden dla gospodarzy, ale w całym meczu to goście z Poznania lepsi, czterdzieści sześć czterdzieści cztery. Timo Lahti, Mateusz Szczepaniak na torze dziękują kibicom. I to by było pewnie na tyle na dzisiaj.
Dzisiaj dali z siebie wszystko na torze, ale wy również na trybunach byliście świetni. Dziękujemy wam i widzimy się jeszcze raz w tym sezonie.
Yy, trener Eryk Jóźwiak z nami. Szczęśliwy powrót do Tarnowa. Drugi raz i dobry wynik, tym razem ciut lepszy.
Tak, tym razem wygrana, aczkolwiek może nie jakaś spektakularna, ale mimo wszystko wygrana.
Ale spokój przed tym rewanżem. Trochę czasu do niego jest, bo to chyba dwa tygodnie, więc co przez ten czas?
No teraz chwilę odpoczynku. Mamy następny weekend wolny, więc poświęcimy na obserwację rywali. A potem przygotowania do meczu z Tarnowem i to też tak z tym spokojem to mi się nie rozpędzał, bo to będzie nowy mecz, nowe rozdanie. Tak jak widzieliśmy w biegu piętnastym, jakbyśmy nie, nie przypieczętowali tego w czternastym biegu, to mogłoby być różnie, więc defekt czasami też może ustawić tutaj więc mecz, więc jakby tutaj nie popadamy w jakiś hura optymizm. Fajnie, że wygraliśmy i mamy tą zaliczkę, że nie będziemy musieli gonić, ale też jakby no, musimy podejść w stu procentach skoncentrowani. Wiadomo, że jakby no, będziemy u siebie, więc jakby też powinno być łatwiej, teoretycznie, ale w praktyce wiemy, że łatwo nie będzie.
A obserwowanie rywali to jest też pod takim kątem, że zobaczymy, kogo Unia sobie ewentualnie dokontraktuje. To to jest interesujące dla, dla trenera?
Tak, tak, no jakby tutaj my żywiołowo obserwujemy, co się dzieje w naszej lidze, także tutaj cały czas będziemy czujni.
Będziemy obserwować i, i się szykować, tak? Także no wiemy, że na pewno Unia nie przyjedzie i się nie położy, więc to było zresztą też widać dzisiaj. Fajnie, fajnie popracowali też z torem i no, na pewno łatwy mecz to nie będzie za dwa tygodnie w Poznaniu.
A jak to z tym torem rzeczywiście? Bo są opinie, że to jest, są bardzo podobne, ale też słyszałem, że są takie opinie, że to zupełnie, zupełnie nie, nie to samo mimo długości.
Nie, nie, zupełnie inne tory, jakby też specyfika jazdy, czy, czy nawet sama nawierzchnia jest zupełnie inna, więc tutaj na pewno jeden do jednego porównać nie możemy. Także jakieś tam wnioski, wiadomo, można wyciągnąć sobie, tym bardziej, że zawodnicy nie jeżdżą od dzisiaj, więc tam każdy ma na pewno w zeszycie coś zapisane i, i tym bardziej, że już po razie byliśmy i tu my byliśmy już w Tarnowie i Tarnowianie byli u nas, więc na pewno już tam jakieś doświadczenia będą mieli.
Mhm. Ta gorycz już po nie awansie do play-off przeszła całkowicie, już, już chcesz jak najszybciej wakacje osiągnąć, rozumiem. Czy jeszcze to w głowie siedzi?
Nie no, siedzi, bo to jest zawsze najgorzej, jak to jest tak blisko i ten jeden punkcik, bo jakbyśmy przegrali trzema czy tam dwoma, to wiadomo, no i tak Stal była lepsza, no bo zgromadziła więcej punktów, więc jakby tutaj nie ma dyskusji, to powinien jechać, ale no zawsze jak to jest tak blisko, to, to, to zawsze boli, że gdzieś tam no jeden bieg gdzieś zaważył o tym, że po prostu w tych playoffach nie byliśmy. No ale nic, no teraz skupiamy się na tym dwumeczu z Unią Tarnów. Pierwszy, pierwsza połowa meczu już za nami, na naszą korzyść. No teraz będziemy chcieli to powtórzyć w Poznaniu i, i wtedy już będziemy się kontrolo- jakby już tutaj koncentrować w stu procentach na sezonie dwadzieścia sześć, jeżeli wszystko pójdzie po naszej myśli oczywiście.
Super, bardzo dziękuję. Trzymajcie gaz do końca sezonu.
Dziękuję, pozdrawiam.
Przyjeżdżają z Poznania i narzekają, że straszna żarówa.
Mamy na to powiedzenie w Poznaniu niecenzuralne. Zaczyna się od lampa.
Możesz powiedzieć, ja wypikam.
<laughs> Nie, ja tak nie mówię brzydko. <laughs> Jeszcze mi się nie zdarzyło takich określeń użyć w życiu.
Spokojna będzie droga do domu i to oczekiwanie na rewanż.
I długa. <laughs> um,
To można już zostać tutaj na dwa tygodnie.
niestety nie będzie mnie na rewanżu, gdyż wybieram się na Speedway Grand Prix we Wrocławiu na Olimpijskim.
A co, co ważniejsze?
Hm?
A co ważniejsze?
No, Speedway Grand Prix, w którym Maciej Janowski pokona wszystkich, mój ulubiony zawodnik, a w Poznaniu no to formalność, prawda?
A, żeby tak trochę zaskoczyło i, i, i tam się trzymało też przy remisie. No to dobrze. No to dobrze, dobrze, troszeczkę
No nie było remisu, no nie było. Nie było, ale, ale dlatego nie było, bo ustaliliśmy, że jeszcze jeden remis i zmieniamy nasz, nasze logo, nasz herb na zamiast skorpiona znak równości.
piękne by to było. Kto tam weja i się bawi, to już przerabiać. No.
Tak, ja chcę zobaczyć, proszę mnie oznaczać.
Dobrze, no to dobrze. No to gratulujemy wygranej i nie życzę szybkich wakacji.
Jakkolwiek mam to odebrać.
Że wygrywacie w dwumeczu i macie koniec sezonu, o to mi chodziło.
<laughs> Czyli, że mam przegrać jeszcze z Łodzią.
No.
Ale ja bym chciała, znaczy nie chcę powiedzieć, że chciałabym, prawda, ale ja y, wyobrażam sobie taki scenariusz, że udowadniamy jednak tej Łodzi, że mogą nas y, po prostu przeprosić.
Mm.
Że jednak sobie damy z nimi radę. I że to jednak był wypadek przy pracy. To by było piękne. To, to by również dla was był piękny scenariusz.
No dobrze. Byłby dla nas właśnie. Ej, zróbmy to. Dobra.
<laughs> To wszystko w waszych rękach.
Szerokiej i bezpiecznej drogi. Dziękujemy za odwiedziny.
Dziękuję za gościnę jak zawsze.
To pa.
Pa!
Radosław Kowalski jest z nami i Radek, no to powiedz nam, jak ci się dzisiaj jeździło. Niedużo brakło, żeby to wygrać. Dużo startów, fajny początek i później się co, Poznań spasował, czy troszeczkę żeście uciekli z ustawieniami?
Witam. No wiadomo, ten początek bardzo dobry, później końcówka. No i już pewnie zawodnicy z Poznania się spasowali i myśmy też może troszkę pobłądzili, ale w sumie z indywidualnego wyniku jestem bardzo zadowolony, a drużynie to nie zabrakło nam. Znaczy, no, tro, <laughs> troszeczkę zabrakło do wygranej, ale
Mhm.
Poczy- Poczyniliśmy naprawdę wiele starań, żeby dzisiaj się przygotować i żeby wygrać. Fakt, jest to tylko sport, nie zawsze się udaje. Yy, Walczyliśmy do samego końca. No, dziesięć biegów remisowych to o czym świadczy. Jak zawsze się jakieś e, trafią dziury w składzie, jakieś tam pogubione biegi. No dzisiaj niestety też tak było. Bardzo dobrze pojechał Radek, Janek nie mógł spasować sprzętu, ten sprzęt niby jechał, a nie jechał. Po, na, naprawdę pogoda nam sprzyjała. W przygotowaniu toru, zarówno dzisiaj było e, niezbyt gorąco, tor e, w zasadzie utrzymywaliśmy taki, jak żeś, jakiego żeśmy oczekiwali. No dzisiaj cóż, przede wszystkim sporo walki, e, fajne zawody. Liczyliśmy na wygraną, troszkę brakło, ale cóż, jest to sport, liczę na to, że, że pokażemy się, że, że zawalczymy w Poznaniu, być może, może się nam uda, ale na pewno my tutaj jakoś nie, nie rozluzujemy się. Zrobimy jakieś jeszcze małe korekty, zmiany, spróbujemy jednego zawodnika jeszcze na następne spotkanie i liczę na to, że dokoptować, tak, i, i cóż, walczymy.
Dokoptować.
Nie wiem teraz, czy, czy to jeszcze dojdzie do następnych spotkań. Wszystko wróży na to, że, że chyba będziemy jechać jeszcze dwa mecze.
Z kim by trener wolał?
Z kim bym wolał? Wydaje mi się, że wolałbym chyba z Ostrowem, bo przede wszystkim ten tor w Łodzi jest specyficzny, mały, krótki. Zauważyłem, że na wiosnę, na pierwszym spotkaniu naprawdę moim chłopakom to nie leżało, nie mogli połapać się z przełożeniami. I tak zakładam, że jadąc w Poznaniu, Te tory są zbliżone do siebie. Geometrią, może nie zupełnie nawierzchniowo, ale, ale geometrią i, i, i są te tory naprawdę bardzo się nie różnią od siebie, także te zawody w Poznaniu mogą być dobrym takim etapem przygotowań się do meczu z Ostrowem. I, mam, i myślę, że lepiej byłoby nam trafić na, na Ostrów.
To wszystko, moi drodzy. Dotrwaliśmy po raz kolejny do końca tego vloga. Dzisiaj Autona Unia Tarnów yy, no mocno walczyła z Hunters P S Ż Poznań, ale to goście jednak na finiszu lepsi o te dwa punkty, czterdzieści sześć czterdzieści cztery i na Golęcin ekipa z Poznania wraca z pewną dozą dużego prawdopodobieństwa, że to oni szybciej zaczną wakacje w Metalkas drugiej Ekstralidze, a Unia powalczy z kimś z pary Ostrów Łódź o utrzymanie w tej lidze. Ja ze swojej strony oczywiście dziękuję za to, że oglądaliście do końca te kulisy. Zachęcam oczywiście jak zawsze do subskrybowania kanału, kciuki w górę, komentarze, udostępnienia. To wszystko powoduje, że zasięgi i odbiór tego materiału jest większy. Także zachęcam do tego.
Pozdrawiam Rafała.
Teraz się jakiś <laughs> Dawid cały czas mi przeszkadza w tym nagraniu, ale
Ja nie wiem, co tam teraz gadasz o mnie, ale mam nadzieję, że same dobre rzeczy.
ale, <laughs> ale słuchajcie, to on cały czas przeszkadza, ale nie wiem, on to zobaczy później, także możecie też jego, jego TikToka zasubskrybować, D dwa Speedway, tak się nazywa, kto tam używa TikToka. Dobra, ja już kończę tą rozgaworę. Yy, trzymajcie się ciepło, bo jeszcze jest ciepło, sierpień. Rafał Martuszewski, kończę, pa!
Rafał, patrz, jednak zremisowaliśmy.
Teraz poprawił wynik, że niby jest remis. Nie wiem, czy widać. A tak kombinuję. Dobra, lecimy, pa!